Siemano mordeczki, z tej strony Marcinator i w dzisiejszym odcinku będziemy testować sobie Super Showa od importera Pyro Moravia. Jest to wyrzutnia 100-strzałowa kaliber 20 mm, czyli klasyk taki. Można powiedzieć z tych takich budżetowych wyrzutni, takich trochę większych, co ludzie biorą na Sylwestra. Neku posiada ona 490 gram. Zobaczcie tutaj. 490 gram neku. Czy dużo, czy mało? Powiedziałbym normalnie. Jakie ona ma efekty? Jakie ona ma efekty, to Wam już zaraz powiem. Tararara. Albo i nie. Albo i tak. Wyrób 2022. Ląd podstawowy oraz rezerwowy. Ale wiecie co? Sekunda. I widzicie, nie piszę na niej, jakie ma efekty, dlatego ją trzeba przetestować, żebyśmy wiedzieli, jakie ma efekty, bo jak kupić wyrzutnię, a nie wiemy, jaki ma efekt. Dlatego wuja Marcinator dla Was ją przetestuje, oceni i zobaczymy, czy Super Showa warto kupić, czy też może lepiej zainwestować w coś innego. To się okaże. Z kodem Marcinator 20% taniej na Pyroshelu. Link w opisie. No. Wpadajcie też na Pyroshela na Instagramie, bo ładne zdjęcia, promocje, dodatkowe kody rabatowe wpadają czasami. A, kto pierwszy, ten lepszy. Więc no. Lecimy z testem praktycznym mowy wyrzutni. Proszę Państwa, leci teraz Super Show od Pyromorawii. 100 strzałów, kaliber 20 mm, milimetrów, przepraszam, bo ludzie mnie poprawiają. Zobaczymy, co to jest. Dobra, dajesz! Super Show Pyromorawii, dostępna na Pyroshelu. Zobaczymy. Ale ładne kolory. Ładne kolorki ma. Nie mam jakichś bardzo dużych efektów, ale bardzo ładne kolory. Takie żywe. O, o, o. Ty, taki gotowy pokazik, nawet taki mały. O, fajne, różnorodne efekty. Spoko nawet.
O, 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 proszę państwa. O, finał na propsie. Ej, taka fajna, wiesz, taka dla przyszłego Janusza taki gotowy zestawik, nie? Znaczy pokazik mały. Powiem wam, nie była zła, ona z kodem rabatowym Marcinator wchodzi w bardzo fajnej cenie, więc jak komuś się podobała, to macie do niej link w opisie, napiszcie, co nie sądzicie. No, a my nie będziemy przedłużać, bo to takie szybkie testy, widzicie? Dla mnie była spoko.
Nie, jak najbardziej.
Różnorodne efekty.
Finał naprawdę.
Wiesz, miała ładne, żywe kolory, mi się podobały i finał na koksie. I fajne takie ciche też.
Tak, końcowa fajna i też te komety były.
Takie różnorodne efekty, więc nie była wcale zła. Super show? No super show. 20 mm też nie ma co się za bardzo, wiesz, spodziewać nie wiadomo jak dużych efektów, co nie? Ale naprawdę dawała radę. Jeżeli mi filmik się podobał, łapka w górę, subik, dzwoneczek, no i zapraszam do kolejnych materiałów na kanale. Na razie. 100 strzałów, kaliber 20 mm, milimetrów, przepraszam, bo ludzie mnie poprawiają. Zobaczymy, co to jest. Dobra, dajesz! Super Show Pyromanowi, dostępna na Pyroshelu. Zobaczymy. Ale ładne kolory. Ładne kolorki ma. Nie mam jakichś bardzo dużych efektów, ale bardzo ładne kolory. Żywe. O, o, o. Ty, taki gotowy pokazik, nawet taki mały. O, fajne różnorodne efekty. Spoko nawet. O, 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 proszę państwa. O, finał na propsie.